Te zmiany dotkną każdego z nas. Kierowca pod wpływem pozbawia życia niewinne dziecko na przejściu dla pieszych w Warszawie. Miał sądowy zakaz prowadzenia pojazdów i zbiegł z miejsca tragedii. Ministerstwo Sprawiedliwości mówi dość i ma zaostrzyć przepisy. A projekt ustawy przewiduje zmiany drastyczne. Każdemu, kto prowadzi pojazd z ponad półtorej promila, ma grozić konfiskata auta. Dożywotni zakaz prowadzenia pojazdów dostaną ci, którzy złamią poprzedni sądowy zakaz. A minimalne kary za prowadzenie po kieliszku mają wynosić dziesięć tysięcy złotych. Ale to nie wszystko. Nielegalne wyścigi, zabawa w driftera na rondzie. Projekt zakłada karę od trzech miesięcy do pięciu lat więzienia. A co z kierowcami, których brawura na drodze kończy się śmiercią niewinnych ludzi? To ma być traktowane jak najcięższe przestępstwo, z najwyższymi sankcjami prawnymi, takimi jak dożywocie. Kierowcy pod wpływem? Sądy już nie będą mogły dać zawiasów. Idziesz od razu za kratki. Młodzi kierowcy? Okres próbny i obowiązkowe szkolenia mają ich nauczyć odpowiedzialności na drodze. Ale czy to wszystko wystarczy, by polskie drogi wreszcie stały się bezpieczne? A może to już wszystko przegięcie? Podziel się swoją opinią w komentarzach.